Siema widzowie, przed rozpoczęciem filmu przypominam, że do wygrania macie takiego kałaszka Ratrodzik, a jedyne co wystarczy zrobić, żeby go wygrać, to zostawić suba, lajka i komentarz. Od razu jak zejdzie straight bana, go wam wysyłam. I zapraszam do odcinka. Elo. Siema widzowie, z tej strony Rejus. Oto kolejny odcinek z G cztery Skinsa. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu powstał kod twórcy. Zapraszam do dodawania go sobie na G cztery Skinsie. I co? Będziemy powoli zaczynać. Ogólnie widzieliście, co się odjebało, kurwa, ze wszystkim? Kurwa, kontrakty na kosy w C S-ie? No, szczerze, chore gówno, chore gówno. Ale co? My się tym nie przejmujemy. Bo my tutaj jesteśmy osobami, co kręcą. No i zakręciliśmy. Pierwsza w pizdę. No co poradzić, co poradzić. E, zaczynamy z balansem z os- ostatniego odcinka. Więc coś tam mamy do pokręcenia, coś tam mamy, ale również nie będziemy przesadzać. Wiemy, jak to jest. <clears throat> Nie każdy dzień jest od wygrywania i tutaj właśnie przegraliśmy. Ale nawet jeśli, to i tak byłoby na minus. No, no co poradzić, co poradzić. Tu, tu, tu. Mm, dobrze, dobrze. Trzeba, trzeba się odbić, trzeba się odbić. Albo za cztery... Nie no. Stwórzmy własną bitwę. Ogólnie... E, chyba mówiłem, chyba mówiłem, ale stworzyłem dla was Discorda. Macie go w opisie. Zapraszam do dołączania, bo tam będzie opcja nagrania ze mną filmu. Mhm, mhm, dobra, taka skrzyneczka. Na trzech graczy. Na normalnym, jazda. Więc jak jesteście chętni nagrać odcin-, odcineczek sobie ze mną, to zapraszam do wbijania. I nadal muszę was przeprosić, bo nadal jestem lekko chory. Jeśli to w ogóle słychać na nagraniu. Pewnie słychać. I tutaj przegraliśmy znowu. O dziesięć groszy nas Nexik wydymał. No chyba dzisiaj, chyba dzisiaj to nie ten dzień. Chyba to, chyba to nie ten dzień po prostu. Ile tutaj? No dobra, dołączymy do piecyka i Nowiego. P dwa tysiące swipik. P dwa tysiące za czwórkę jest? Ej, to nawet spoko cena i chyba wygraliśmy, ale... Pierwszą, pierwszą. I dalej? No niestety, piecyk zdobywa gwiazdkę. I co dropnie z tej gwiazdki? No, no wiadomo, U M P K za dwie dyszki. Kurwa. No co? No co? Nie dają. Nie dają nam.
Chociaż ten Safari Meszyk, A W P, co do mi dropa z bonusika, no fajna, fajna. Uuu, gwiazdeczka. Dziękuję, dziękuję bardzo, ale co to jest za gwiazdeczka? Skrzynce za dwa ziko. No właśnie, szesnaście, dobra, nie no dobra, to jest dobrze, to jest dobrze. szesnaście ziko, spoko. I do tego digielek? Fajnie, oni jeszcze podbijają pulę i teraz Mork dropnie coś super. Tak jak ta A W P, yy, znaczy, no, to nie jest super, każdy przejebał, ale no, wiadomo, trzy dyszki, trzy dyszki są. No to co? Chyba wjazd na grubo. Kurde, nie zdążyłem. Dobra, ale trzeba taką większą bitewkę na zakończenie, co? Nie, może tego nie, ale sobie tutaj puścimy Estebana za dwie dyszki. Jeszcze będzie troszkę do pokręcenia. I tutaj na dwie osoby. Może ktoś dołączy? Ale nie, przywołujemy sobie pocika. <clears throat> Ogólnie możecie powiedzieć, co tam, jakie plany na weekend. No wiadomo, piąteczek. Trzeba coś planować. No, pierwszy na plus, ale co z tego, to jest tylko trzy złote. Te skrzynki teraz rozgrywają i za osiemdziesiąt groszy, proszę, za szósteczkę. Ale są dzisiaj hojni, naprawdę. O, ale są hojni. Szczerze? Szacunek dla nich, szacunek. Jocie. Sprzedam to wszystko i stworzę jeszcze raz taką. Jeszcze raz. Ale tym razem na under, e, underdogu. Szczerze, nie da się na to patrzeć, co się dzisiaj dzieje. Bandura? No oby Bandura dropnął, oby Bandura dropnął. No i jest krucho. Jest krucho, bo teraz dropimy kałaszkę za piętnaście zamiast wtedy go dropnąć. I znowu, te Azure, nie otwierajcie tych Azure. Tylko te augi dropią. No i co? Przegrałem. No co? Underdog. Oj, tragedia, tragedia. Nie no, nie można tego odcinka zakończyć. Dawać mi do niego. Jazda. Ostatnia. Ostatnia dzisiaj. Zobaczymy, czy będzie ten profit, czy nie. No to, nie no, zawsze może być na zero skrzyneczka, albo w ogóle nie wyjść. Oni tak lubią dropić. Spoko czwórka, ale to nic nie zmienia. No to też takie kurwa stickery z pizdy wzięte. No moje jest więcej warte. Ósemka to jest spoko, to jest spoko. Robimy przewagę, robimy przewagę. Mm, tutaj nie wiem, no trójkę, ale dobra, podbija pulę. Chociaż tyle. No, no, no. To jest moje fajne. Baited, baited. Został zbejtowany Cyferkowicz. I tutaj też spoko, za dziewiątkę. No to jest... To by była fajna bitewka, jeśli on by coś dropnął. No tylko my dropnęliśmy.
No i co? No chyba dzisiaj nie jest ten dzień. Nie ma co. Więc w sumie mm, dzięki za oglądanie. Przypominam o zostawieniu lajka, suba i komentarza pod tym filmem. Strasznie mnie to motywuje do nagrywania dalszych filmów. I również macie do wygrania kołaszka z ostatnich filmów. Peace yo.